Dzień dobry, witam. 25 sierpnia, godzina 8:38. Interwał miesięczny dolara do kanadyjskiego dolara informuje nas o tym, że od kilku miesięcy strony się spierają o to, czy granica 1,275 zatrzyma spadki po tym bardzo silnym impulsie podaży, czy nie. I w tym kontekście to już jest piąty miesiąc, gdzie cena balansuje między tą granicą horyzontalnego poziomu wsparcia 1,275 a oporem, który do tej pory nie był przetestowany, 1,337, czyli możemy zaokrąglić do 1,340. I ponieważ mamy ruch boczny na niższych interwałach, zaraz to pokażemy, obie strony mają swoje argumenty. Najprawdopodobniej popyt jest zdopingowany tym, że poprzedni trend był bardzo silnie zwyżkowy i mamy tutaj świecę objęcia sprzed kilku miesięcy, a podaż z kolei może się, można powiedzieć, mobilizować z racji intensywności podażowej fali, począwszy od formacji pin bar odwracającej cenę od 1,460, ale też tym, że dotychczasowe odbicie było średnie. Więc czekamy na rozstrzygnięcie. W przypadku wybicia dołem nie widać wsparć aż do granicy 1,200, 1,176. W przypadku pokonania bariery w okolicach 1,340 też nie widzimy horyzontalnych barier aż do okolic 1,400. Interwał tygodniowy właśnie obrazuje to niezdecydowanie. Widzimy, że tą górnym ograniczeniem tej konsolidacji kilkumiesięcznej jest bariera w okolicach 1,318, a taką granicą równowagi, bo mamy na myśli całą tą strukturę po wystąpieniu silnej akcji popytu, granicą równowagi 1,281, a tym zasadniczym wsparciem obronionym silną formacją objęciem hossy granica 1,245. Wniosek jest następujący. Jeżeli podaż wygra potyczkę o tą granicę równowagi, spodziewamy się retestu aktualnych dołków tego impulsu, natomiast w przypadku obrony tego poziomu, no w duchu jakby ruchu bocznego liczymy się z kolejnym atakiem na strefę oporu. I o podobnej, można powiedzieć, strukturze rynku informuje nas interwał dzienny. Tutaj mamy opór bardzo analogiczny do wykresu tygodniowego, poziom równowagi wielokrotnie testowany. Można powiedzieć, że to jest prawie obsesyjny teren dla rynku od kilku miesięcy w okolicach 1,290, aktualnie teraz testowany. No i strefa wsparcia korespondująca z wykresem miesięcznym 1,277, naznaczona, usankcjonowana przez incydent fałszywego wybicia. Tak możemy ten incydent interpretować.
No w tej chwili od momentu potwierdzenia poziomu oporu inicjatywa podaży jest bardzo silna. No i mamy w tej chwili kontrę i spór o poziom równowagi. Rozstrzygnięcie tego sporu wskaże nam kierunek. W nawiązaniu do briefingu Dawida z wczoraj chcemy też przyjrzeć się parze euro-australijczyk. Interwał miesięczny wskazuje, że od szeregu miesięcy mieliśmy jednak inicjatywę podaży. Co więcej, ta inicjatywa podaży usankcjonowała dalej, że ta strefa 1.600 to jest bardzo istotna strefa oporu, a razem z strefą 1.550 tworzy istotną zaporę. Widzimy, że ukonstytuowanie tej zapory trwało latami i póki co cały ten impuls wzrostowy, począwszy od 2012 roku, to już 4 lata, istniał tutaj na tym rynku wzrostowy, no, został zatrzymany na razie na tej właśnie strefie. Więc waga takiej strefy w długoterminowym spojrzeniu na rynku jest istotna. Natomiast też widzimy, że popyt odpowiada w okolicach 1.440. Ta odpowiedź była kilkukrotna, ale w takim razie w zależności od tego, jaka strona weźmie górę, mamy tutaj różne warianty, ponieważ w przypadku wyłamania tej bariery nie widzimy wsparć aż do granicy 1.385, to jest pierwsza uwaga, no ale póki jeszcze ta strefa trzyma, no to też jest możliwość balansowania ceny i podejście pod strefę oporu 1.550. Interwał tygodniowy to jest takie szerokie spojrzenie właśnie, żeby Państwo zobaczyli tutaj, jak długo rynek chciał pokonać granicę 1.550 i czym to się na razie skończyło. No i tutaj właśnie próba usankcjonowania wsparcia, ale zróbmy zbliżenie. Zróbmy zbliżenie. Ono nam pokazuje, że aktualnym sygnałem price action jest formacja pin bar, niewielka formacja pin bar na wsparciu i z niej to popyt wyprowadził ruch korekcyjny. Natomiast ten pin bar jest zagraniem kontrariańskim, w tym sensie, że ta ilość czarnych świec, począwszy od właśnie reakcji w okolicach 1.550, wskazuje, że średnioterminowy trend w ramach ruchu bocznego oceniamy jako spadkowy. Czyli zakładamy, że w przypadku wystąpienia sygnałów świecowych na niższych interwałach można raczej myśleć o krótkich niż długich pozycjach. I interwał dzienny pokazuje, że w tej chwili aktualnym poziomem sporu jest granica 1.480. Widzimy, że w ciągu ostatnich kilku tygodni, nawet jeżeli kilkunastu nawet tygodni, ta strefa przechodziła z rąk do rąk i była istotnym wyróżnikiem i w tej chwili chodzi o to, czy Uda się sprowadzić cenę poniżej 1,480 i wówczas liczymy się z atakiem na strefę wsparcia, co może mieć istotne konsekwencje, czy jednak popyt obroni strefę i wyprowadzi ruch w kierunku 1,500, co by odpowiadało testowi oporu widocznego na wykresie tygodniowym. Także jakieś albo albo. Na razie punkt dla podaży, z tego względu, że niewielka formacja pin bar retestująca i broniąca poziom 1,480 w dniu wczorajszym została wyłamana objęciem bessy. Także do czasu negacji tej świeczki za bardziej prawdopodobny uważamy rozwój ruchu w dół.
W najnowszym wydaniu FXMag. 21 ekspertów i 106 stron praktycznej wiedzy o rynku walutowym Forex. Dowiesz się m.in. ile powinna wynosić optymalna wielkość rachunku na start, jak zarządzać kapitałem, żeby nie spalić konta, co oznacza wprowadzenie regulacji MiFID II, jak wykorzystać strategię FTS na złotym rynku, jakie grzechy popełniają brokerzy. FXMag. Praktyczna wiedza o rynku Forex. Magazyn dostępny w salonach Empik, sieci InMedio oraz na portalu fxmag.pl.